No i kochani, przechodzimy już do wklejania elementów, które, ma, które mamy już docięte. I zaczniemy sobie tutaj od samego początku. Może powiem, ta strona do Waszej dyspozycji, jak chcecie sobie ją zagospodarować, czy dobrać sobie jakiś arkusz, coś tu jeszcze dodatkowo wykonać, może coś bardziej trzy D, a być może tylko zostawić miejsce na wyeksponowanie zdjęcia. Ja Wam pokażę na ostatniej stronie okładkowej, jaki ja mam pomysł na zagospodarowanie takiej strony okładkowej. Zobaczycie, czy Wam się ten pomysł podoba. Jeżeli nie, będziecie zawsze mogli sobie dopasować oczywiście jakieś elementy, które będziecie chcieli tutaj umieścić na tych stronach okładkowych. Natomiast przechodzimy sobie już tutaj do tej pierwszej, najmniejszej karty i tutaj, jeżeli chodzi o te jakby fronty, ja raczej nie będę ich tutaj zagospodarowywać, więc tutaj będziemy mieć wklejony papier skrapowy, jakiś może bardziej dekoracyjny, być może też wyjdę z elementem do góry. Natomiast tutaj mamy stronę po prostu gładką i przechodzimy do strony numer dwa, a na stronie numer dwa mamy klapki, klapki z na zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście, czyli klapki trzynaście i pół na dziewięć i pół z tym dłuższym skrzydełkiem. Ja będę wklejać je w taki sposób, że będę narożnikiem licować tutaj z narożnikiem, czyli narożnik do narożnika będę dosuwać, natomiast drugą będę wklejać od dołu i z kolei prawym narożnikiem będę łączyć tym narożnikiem karty. W związku z tym nakładam klej i rozprowadzam i wklejamy. No i oczywiście wklejam w taki sposób, aby nie sobie linią bigowania licować tutaj z górną krawędzią mojej karty. Delikatnie sprawdzamy, czy ona jest dobrze ułożona. Tutaj sobie też sprawdzamy. Mamy tutaj podwójne bigowania, więc fajnie, żeby ona nam tutaj dobrze leżała. Pomagamy sobie oczywiście kością. I drugą wklejam sobie od dołu. I wklejamy. I ja tutaj sobie licuję znowu z dolną krawędzią karty. Tutaj dochodzę do narożnika. Prawy dolny narożnik. No i dociskamy. Sprawdzamy oczywiście tutaj podwójne bigowania, żeby nam te karty ładnie leżały. I to w zasadzie jest strona druga. Przechodzimy do strony trzeciej i tutaj znowu będzie strona pusta. Jeżeli komuś się to nie podoba, chciałby bardziej wykorzystać, można tutaj się pokusić na przykład o wprowadzenie ramki, czyli wycięcie sobie tej pierwszej karty, znaczy tej strony tutaj, czyli ona jest podwójna. O, czyli w jaki sposób to robimy? Wprowadzamy sobie po prostu kawałek tektury i docinamy sobie, no w zależności jaki chcemy, otwór. Możemy to oczywiście zrobić na etapie przed wprowadzeniem tej karty do systemu, ale możemy też to zrobić, jak już mamy tak w takiej postaci bazę, czyli wprowadzamy sobie czy jakąś birmatę milimetrową, żeby po prostu móc sobie wyciąć ten prostokącik. Więc jeżeli komuś się taka opcja nie podoba, jak najbardziej można sobie skorzystać z innej opcji i wprowadzić na przykład folię. I tutaj można zrobić dokładnie to samo, jak oczywiście mamy na to ochotę. Natomiast ja przechodzę sobie do kolejnej karty, strony i tym razem biorę sobie dwie klapki, również o formacie dziewięć i pół na trzynaście i pół, ale z tymi krótszymi skrzydełkami i będę je wklejać, zobaczcie, licując znowu narożnikiem do górnego lewego narożnika, a tutaj dołem do tego dolnego narożnika. Po prostu inaczej będziemy sobie otwierać w innej formie te klapki. Rozprowadzam klej. No i możemy sobie już dostosować, dostawić tą klapkę. Czyli znowu licuję sobie z boczną krawędzią karty i um, ustawiam ją w taki sposób, żeby, zobaczcie, ona mi tutaj ładnie leżała. Jeżeli jest za nisko, no to możemy ją troszeczkę jeszcze podnieść do góry. Sprawdzamy, czy tutaj nam ładnie leży ta krawędź, yy, czyli to podwójne bigowanie. W każdym takim elemencie trzeba sobie posprawdzać. Naprawdę, uwierzcie, to naprawdę później z bliska, jak ktoś ogląda, robi naprawdę takie pozytywne wrażenie. Czyli mamy pierwszą klapkę, dostawiamy sobie drugą. To wszystko jest tak precyzyjnie dopasowane. Pomimo że album może nie jest jakoś super rozbudowany, ale jakby sama precyzja wykonania takiego projektu też może zrobić wrażenie. I tym razem sobie dostawiamy, licujemy sobie tutaj z dołem, patrzymy sobie tutaj na tą krawędź też, żeby pięknie nam się to ustawiło. No i w zasadzie mamy tą drugą kartę już zagospodarowaną. I przechodzimy sobie tutaj dalej. I tutaj znowu, tutaj bym chciała wykonać Być może skorzystać z jakiejś fajnej grafiki, być może wyciąć jakiś element, nie nakładając może, ale wyciąć jakby w arkuszu, żeby móc zdjęcie wprowadzić jakby w papier skrapowy. Też, też fajne rozwiązanie. Zostawiam sobie na razie, nie będę tego obklejać. Tutaj mi się coś docinałam sobie, o, miałam nierówną kartę. Już jest wszystko w porządku. No i przechodzimy sobie do... Um, się zastanawiam, ale chyba tak zrobimy. No zobaczcie, tutaj możemy też sobie na tych średnich kartach wprowadzać, wprowadzić maty w pionie, jeżeli chodzi o te maty dziesięć i pół na piętnaście i pół. Natomiast jeżeli będziecie to robić, czyli tak jak ja, to y, raczej proponuję, żeby chociaż milimetr ją ściąć tutaj od dołu, żeby po prostu nic nam tutaj nie haczyło. Natomiast dolną sobie wprowadzę w taki sposób. Czyli będzie tym razem taka kombinacja klapek. I tutaj również sobie zostawię wolną kartę, też do zagospodarowania. Też fajnie to wygląda, powiem Wam, jeżeli chodzi o taki balans na kartach, czyli mamy kartę zagospodarowaną, kartę mniej zagospodarowaną, co nie znaczy, że ona tutaj nie wyeksponuje nam zdjęcia, bo ona nam tutaj właśnie to zdjęcie wyeksponuje i to zdjęcie tutaj można naprawdę fajnie przedstawić. To też kwestia tego, kto jakie albumy lubi. Jeżeli ktoś lubi takie albumy na bogato, że tak powiem, jeżeli chodzi o ilość elementów zastosowanych w projekcie, no to rzeczywiście tutaj jak najbardziej można tych elementów sobie dostawić. Klapek, kieszonek. Tutaj mało jest kieszonek, w zasadzie kieszonek nie mamy takich standardowych. I ja będę chciała Wam pokazać na ostatniej, na ostatniej tej stronie okładkowej, co ja sobie zaplanowałam. To będzie coś w formie kieszonki, ale nie będzie to jakaś standardowa kieszeń. No i sobie dociskamy tutaj, czyli znowu licuję do prawego, do lewego górnego narożnika, a tą mniejszą klapkę do prawego dolnego. Czyli tu mamy jedną klapkę dziesięć i pół na piętnaście i pół, druga klapka dziewięć i pół na trzynaście i pół centymetra. No i sobie tutaj wklejam. O. Sprawdzamy sobie zawsze, czy tu jest wszystko w porządku. Czy tu nam ładnie się licuje wszystko. O. Czy Wy sobie założycie tak tą klapkę, czy odwrotnie. To już jest kwestia tego, jak Wy chcecie to po prostu wykonać. Czyli tutaj sobie zostawiam znowu pustą kartkę, stronę w zasadzie. I przechodzimy sobie tutaj do tej strony, po drugiej stronie karty. I ja tutaj mam dwie klapki, tym razem dwie klapki Te mniejsze na zdjęcie o formacie dziewięć na trzynaście, czyli klapki mają dziewięć i pół na trzynaście i pół centymetra i będę sobie je wklejać. W... No właśnie, w jaki sposób będziemy sobie wklejać? Ja myślę, może inaczej. Pokażę, co chcę zrobić obok na stronie. Mamy tą dużą klapkę. Ja tą klapkę chcę tutaj sobie ją umieścić i będę korzystać z takiego fragmentu z bloczka tego pośredniego. Wycięłam sobie, docięłam ten wzór. Będę chciała tutaj wprowadzić też małą, kiesz- małą klapkę i może zróbmy sobie to w takiej konfiguracji, ale jak najbardziej możecie zrobić to też w takiej konfiguracji. Nie ma problemu. Nie wiem, co Wam się bardziej podoba. Mi chyba taka wersja i ja z tej wersji chyba skorzystam. W związku z tym znowu będę sobie wykorzystywać ten dolny i górny narożnik i będę się do niego dopasowywać. No i znowu do narożnika, do bocznej krawędzi i wklejam. I tutaj sobie sprawdzamy. Ewentualnie sobie możemy coś jeszcze dosunąć, przesunąć. Ten klej jeszcze jest świeży. Jeżeli jest wszystko w porządku, no to dociskamy. I klapka numer dwa. Nakładam klej, rozprowadzam i wklejamy z kolei do dołu, czyli licuję sobie tutaj dołem. No i znowu sprawdzamy, czy wszystko jest ok, czy nie trzeba tej klapki góra, do góry troszkę podnieść, bądź w dół. Jeżeli jest ok, dociskamy. Sobie patrzę. Jest ok, zostawiamy. No i tutaj ja tej klapki nie będę na tym etapie wklejać. Po prostu po pierwsze trzeba wkleić tutaj najpierw magnesy, dopiero później wklejamy sobie tą całość, ale zanim w ogóle wkleimy, no to po drugiej stronie powstanie nam również taki, taka docięta klapka. W związku z tym warto sobie wziąć wzór, który chcemy mieć na tej drugiej stronie i odrysować sobie, dociąć. Ja pokazywałam to też w tym poprzednim tutorialu. Też docinaliśmy sobie tam z kolei narożniki kart, więc też możecie sobie zerknąć. Natomiast po prostu wycinacie wzór, który Wam pasuje Odbijacie go oczywiście z drugiej strony na innym arkuszu, który chcecie mieć po drugiej stronie. No i wklejacie sobie magnesy. No chyba że magnesy chcecie umieścić tutaj na tej karcie, to już jak wolicie. Można magnes umieścić tutaj i na przykład zamknąć w taki sposób, tak? Czyli na przykład tutaj w tym miejscu sobie wstawić magnes na jednej i na drugiej karcie. <clears throat> Więc ja tą kartę, tą klapkę na razie zostawiam, nie będę jej tutaj wpasowywać. Dopiero na etapie pracy z papierem skrapowym, jak już będę wykańczać. I no być może w prezentacji już będziecie widzieć, jak ja to zrobiłam. Więc tutaj sobie dopasowuję z kolei do dołu tą klapkę. Tak, żeby ona tutaj ładnie pasowała. No a tą drugą dostawię w późniejszym czasie. Kolejna strona. No i tutaj mamy dwie takie większe klapki, czyli to są klapki na zdjęcia o formacie dziesięć na piętnaście centymetrów, czyli klapki dziesięć i pół na piętnaście i pół. No i w tym momencie też sobie możemy no je dopasować, do których narożników chcemy je dosuwać. No ja tu, jak widzicie, robię w pewnym systemie, czyli staram się właśnie dochodzić tymi klapkami do narożników, żeby no, stanowiło to pewną spójną całość w tym całym, że tak powiem, chaosie tutaj, bo dużo tu się w tych, na tych kartach dzieje, jeżeli chodzi o samą formę tych kart i tej bazy. W związku z tym może zerknijmy sobie, co tu będzie na stronie obok. Na stronie obok ja przygotowane mam dwie książeczki. Będę je wklejać góra-dół, więc tutaj fajnie też te zdjęcia w pionie pozostawić. I tutaj też będę je wklejać na magnesy, żeby one mi się tutaj nie... I też możemy sobie je poprzesuwać tak na dobrą sprawę. Delikatnie. Rzeczywiście może być to też fajna forma. Możecie to oczywiście zrobić równomiernie, nie ma problemu. Tak się zastanawiam, jak to zrobić, żeby może w ten sposób. Zobaczcie. Czyli tu idzie nam w tą stronę te klapki i w to, y, harmonijki idą w tą stronę. Chyba tak zrobimy. Wklejam sobie tą klapkę, czyli ją tutaj wklejam do prawego górnego tym razem narożnika. I to nawet fajnie wygląda tutaj, zobaczcie, jak się otworzy, to tak fajnie kaskadowo to wszystko spływa. No też to jest właśnie to łączenie pewnych elementów i jakby patrzenie też na te elementy w sposób taki bardziej kompozycyjny. Nawet nie taki użytkowy, jakby sama klapka jest użytkowa, natomiast um, też popatrzeć jeszcze z tej drugiej strony.
No i sobie tutaj wklejamy z kolei do dolnego lewego narożnika. No i sprawdzamy, czy tu jest wszystko w porządku. Dociskamy. O, i mamy coś takiego. Natomiast obok będę wklejać też w taki mm, sposób, jakby takie odbicie lustrzane, w zasadzie elementów, bo to nie są takie same elementy. Jakby układu, o może układu, nie elementów. No i znowu tutaj do, le-, do lewego górnego narożnika sobie licuję, a dołem sobie zlicuję z prawym dolnym narożnikiem. I nakładamy klej, rozprowadzamy. Też jeżeli ten klej dobrze rozprowadzamy, to też nie ma ryzyka, że on gdzieś tam nam brzydko wypływa, że coś trzeba później. O. No i sobie sprawdzamy zawsze. No i tutaj możemy sobie oczywiście magnesami to złapać. No i przechodzimy do kolejnej strony i tutaj mamy miejsce na dwie takie duże klapki. No i ja tutaj te klapki będę wprowadzać po prostu po zewnętrznych krawędziach strony, czyli nakładam klej i rozprowadzamy i już sobie wprowadzamy tutaj, czyli licuję sobie z lewą krawędzią strony karty. No i tutaj też ważne, żeby sobie popatrzeć, oj, odkleiło mi się, jeszcze raz, popatrzeć sobie z boku, jak to wygląda. Bardziej docisnę, o, tutaj, tak, czy tutaj mamy ładnie prościutko. Jest prościutko, tylko trzeba docisnąć, żeby nam się to tu ładnie posklejało. O. I mamy raz i z drugiej strony będę wklejać tą drugą klapkę. Czyli w zasadzie taki album z taką mocną kombinacją klapek w różnych rozmiarach. W zasadzie sam album, sama baza jest pod zdjęcia w formacie dziesięć na piętnaście oraz dziewięć na trzynaście centymetrów. Myślę, taka, taka bardzo uniwersalna. Tutaj jeszcze sobie patrzę, czy jest ok. No.
Tutaj zerkam. Tutaj mieć wszystko równiutko. O. No i przede wszystkim te klapki muszą nam się zlicować, tak? One nie mogą być minięte. Będzie to po prostu brzydko, nieestetycznie wyglądało. Staramy się je naprawdę dopasować, a z racji tego, że tutaj na wysokości ich nie ścinaliśmy, także to jest wysokość arkusza, więc raczej pomyłki nie powinno być. Bardziej chodzi o samo wklejenie tych arkuszy, tych klapek na kartę. Ok, i jakby tą część mamy skończoną, jeżeli chodzi o zagospodarowywanie stron. Została mi jedna klapka. Słuchajcie, fajnie by było gdzieś ją tutaj wprowadzić. To jest duża klapka o formacie dziesięć i pół na piętnaście i pół centymetra. Możemy sobie ją wprowadzić tutaj, zobaczcie. W taki sposób i chyba tak zrobię. Nie chcę takiej pojedynczej klapki chyba tutaj wprowadzać. Możecie oczywiście. Możemy ją tutaj też wprowadzić. Wiecie co? Tutaj się będzie dużo działo, to może nie. Ale no możecie też tutaj sobie wprowadzić pojedyncze, jeżeli ktoś chce. Możecie sobie też oczywiście na przykład, też jedno z rozwiązań, na przykład dodać klapkę i na przykład zapiąć ją od góry albo odwrotnie. O, może tak będzie lepiej. I zapiąć ją na przykład od dołu jakimś fajnym, ozdobnym elementem, który możecie sobie dociąć ze ścinek, plus użyć jakiś element, który macie w tych bloczkach. No też fajnie by to wyglądało. Ja chyba dostawię po prostu ten element tutaj. Ja go tu dostawię po środku tym razem. Czyli to jest ta ostatnia strona pośrednia. No i sobie możecie też na przykład do, dostawić tą klapkę na tych stronach okładkowych, ale ja zaraz Wam też pokażę, sobie wykonamy jeszcze pewien element. I teraz mniej więcej po środku go staram się tą klapkę przykleić. Zobaczmy, jak mi to wyszło. No powiedzmy, jest na środku, czyli tak to sobie zostawiam. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o ten tył, ja lubię jednak w albumach mieć taką przestrzeń, gdzie mogę tych zdjęć trochę sobie nawrzucać tak luzem. Nie mamy tutaj kieszeni za bardzo, oprócz samych kart albumowych, więc postanowiłam wykorzystać taki ścinek, który nam został po ścięciu bazy. I zobaczcie, robię tak, taki a la belly band, a la kieszeń narożną, coś pomiędzy. Bierzemy sobie ołówek, czyli ustawiam sobie w taki sposób, żeby móc tutaj jeszcze po jednej i po drugiej stronie zrobić bigowanie, czyli zaznaczam sobie, gdzie chcę mieć bigowanie, czyli z jednej strony dokładnie to samo robię tutaj. Raz, dwa.
Zobaczcie, to jest wszystko, co mi zostało po ścięciu bazy, więc spokojnie na przykład te elementy możecie wykorzystać jeszcze jako jakieś mini kieszonki, jakieś bellybandy pod elementy wycięte z arkuszy. Można jeszcze sobie z nich troszeczkę, z nimi troszeczkę popracować. O. I teraz tam, gdzie mamy zaznaczenia, bigujemy. Pojedyncze bigowania z jednej, przepraszam, i z drugiej strony, tak jak zaznaczenie wskazuje, żeby wszystko było prościutko. O, zobaczcie, robi nam się coś takiego. Sobie tutaj dotniemy to nożyczkami, czyli robimy sobie, że tak powiem, po prostu skrzydełko. O, tutaj musi być pod większym skosem. O, czyli taki ala szpic mi wyszedł. Chodzi o to, żeby to nie było widoczne, chociaż może nie jest to aż tak ważne, ponieważ będziemy to przykrywać papierem skrapowym jeszcze. Także mamy taki elemencik, o, coś takiego mi wyszło. No i wklejamy. Ale ja tego elementu nie chcę pozostawić w taki sposób. Ja jeszcze akurat nie mam dociętych elementów z kolekcji, ale zaraz Wam powiem, o co mi chodzi. Wklejam sobie najpierw ten element, czyli nakładam klej na dwa skrzydełka, czyli na te dwa trójkąciki. Ustawiam sobie w takiej pozycji, żeby mi to ładnie pasowało tutaj, zarówno od dołu, jak i od boku. O. Czyli mam wklejoną taką zakładkę jakby. Dociskam sobie dobrze. Tutaj też łatwo będzie nam wprowadzić papier skrapowy jakby na całości, więc tutaj akurat problemu nie będzie. Ehm, powiem więcej, możecie nawet, ja to pokazuję w takiej wersji, natomiast możecie sobie wziąć kolejny pasek i na przykład dostawić tutaj, tak? Czyli zrobić na przykład taką kieszeń, taką ala kieszeń. Fajnie będzie to wyglądało. Taki dość nietypowy element w albumie. Możecie na przykład też ten element zrobić bardziej trzy D, czyli zrobić na przykład z podwójnym lekkim bigowaniem, czyli zrobić taką bardziej przestrzenną, tą ala kieszeń. Czyli tutaj sobie będziemy wprowadzać na przykład zdjęcia, natomiast posiłkując się elementami, możemy je tutaj sobie poustawiać, skomponować sobie kilka elementów, wkleić je na papierze bazowym i stworzyć tutaj fajną kompozycję ciekawą.
Też taka opcja, jeżeli ktoś nie lubi, chce mieć coś bardziej prostego, wklejamy po prostu papier skrapowy. Także kochani, to jest taka moja propozycja, jak sobie na razie z tą bazą poradzić, jak ją w ogóle wykonać. Yy, oczywiście tych elementów tutaj możemy dostawić sobie więcej. Jeżeli macie jeszcze papier bazowy, możecie spokojnie sobie wstawić maty, bo na przykład tutaj możecie już konkretne maty powstawiać, możecie tutaj dołożyć sobie elementów, harmonijek, kieszonek, kto, kto co chce. Ja raczej postawiłam na taką formę tej bazy, ale jest to baza, którą zdecydowanie można rozbudować. Kochani, ja Wam dziękuję za uwagę, dziękuję Wam za tak miły odbiór, za Wasze komentarze, za Waszą obecność, szczególnie właśnie podczas tych tutoriali, które są umieszczane na kanale. Ja Wam na dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że praca z tym, z tą bazą albumową będzie dla Was samą przyjemnością i powstaną naprawdę piękne projekty albumowe. A na dzisiaj Wam już dziękuję. Życzę cudownego dnia i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!